Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Napoleon Total War. Przepraszam, że widzicie taką sytuację. Rozbudowałem trochę państwo, najpierw parę tur i teraz aktualnie przejąłem Odessę. Była walka, nie zapisało mi się w ogóle, filmik się zepsuł, jeszcze mikrofon mnie się nie nagrał. Więc zajęliśmy Odessę, daliśmy Chanatowi Krymskiemu wolność, czyli po prostu, że są swoi, tą armią wracamy do Mołdawii, no przeszkolić. Na pewno Rosja się odwdzięczy z wypowiedzenia jej wojny, więc o to się nie martwcie. Przepraszam was za to, co się stało, ale to zauważyłem, że nie mam mikrofonu włączonego i ten odcinek będzie taki, jak zawsze miał być, ale mniej więcej chodzi o to, że zawaliłem ostatnio. Znowu, jak zwykle z tym Total Warami zawsze coś się złego dzieje. Dlatego mamy wojnę z Rosją, Chanat Krymski jest pod naszym protektoratem i postaramy się wzmocnić nasze linie, lewą teraz flankę, gdyż Austria może nam wejść w plecy, chociaż oni są zajęci bardzo Francuzami, ale Austria wielkie imperium, Prusy wielkie imperium, Francja jeszcze większe imperium, Rosja także wielkie imperium. A my jak na razie jesteśmy zwykłym krajem, bardzo silnym, ale Imperium Osmańskie się nazywamy, ale imperium jeszcze nie jesteśmy. Mamy się stać za naszej kampanii, to jest nasz cel. W technologii agent zrekrutowany.
Nasıl yardımcı olabilirim?
No. Jednostka zrekrutowana, bardzo dobrze. Kolejny właśnie stworzyłem kupiecką flotę, która właśnie jest tutaj i handluje kawą. Już mamy zysku 1678 2. Armia sabotowana, która ta, a to tato. Mieścimy się tu. Widzicie, jak szybko nam się naprawiają jednostki. Zielone, czyli fast. Do rekrutowywania jednostek. Tylko mamy 2,5 koła, mało, mało. Co tu nam da dochód? To? Tu daje mniejsze koszty? Nie. To. Mniejsze utrzymanie armii, to jest podstawa. Najważniejsze jest właśnie takie, żeby było. Dobra. Tu musimy armię, mamy generała. W końcu się trafił generał, który daje nam do... Ma jeden dowodzenia artylerią, jeden morali w bitwie. Na razie zbieramy pieniążki i Szykujemy więcej, tu bym posłał więcej, więcej, więcej artylerii. Dobra, koniec tury. Pewnie w tym odcinku z bitwy nie będzie, przez to w tamtym byłaby, ale że ta gra głupia, mi mikrofon sobie nie włączyłem, tyle się ogadałem i mi mikrofon nie działał, więc takie życie. Tak bywa. Austriackie imperium. Austriacy, widzę, biją się o to Monachium, ale przegrają, przegrają, bo to Francuzi są, patrzcie, co wielcy, już tyle mają terytoriów. Za niedługo zniszczą Niemcy, tak koło 1086 roku. Tylko że jak Francja będzie chciała ze mną wojnę toczyć, to będzie problem. Sprawdzę nasze wymagania odnośnie zajętych terenów, które mamy zająć obowiązkowo. Bo może być słabo. Politycies. Zadowoleni jesteście, tak. To dupa. Ministersi tacy do dupy. Trading. Co są cele? Tak. Mamy zająć to. Austrię. Mamy zająć Austrię, Wiedeń mamy zająć. Zająć Chorwację, Neapol i Sycylię. Właśnie, możemy ruszyć na Sycylię. Znaczy nie na razie teraz, ale ruszenie na Sycylię dałby nam wysepkę, która jest... Dobrze by była broniona tu Sycylia. Można by się zastanowić. Na razie nie mamy... Dysponujemy taką wielką, wielką armią. Coś do zadowolenia by się przydało. Tutaj. To. Pięknie. Sąd. Tutaj nic nie mogę. Na Bałkanach mogę. Nic nie mogę dorekrutować oddziały. Bośniańscy pandurzy. Bałkańscy.
Robimy trochę tych pandurów i oddziały silnej piechoty liniowej, która będzie naszym centrum linii wojskowej, centrum linii bitewnej. Tu widzimy Rosjan, którzy są skraweczkami. Dobra, to tak. Zabieramy się i ruszamy na Kamieniec Podolski.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Kamieniec jest kurde duży. No nie. Potem ruszyć trzeba na Austrię. Te dwa zająć, ruszyć na Austrię. Dobrze. To rekrutujemy tutaj parę jednostek tych oto konnicę strzelecką z mieczami. Może być, zobaczymy, jak się sprawdzi. Kolejna tura. Nasz naukowiec doszedł do uniwerku. Naucza studentów, naucza technologię, badają. <sighs> Francuzi, widzę, zajęli kawałek tutaj Włoch. Buta zajęli trochę. Naprawdę liczą się teraz 2, 3, 4, 5 państw. My jesteśmy takim szóstym państwem, siódmym jest Hiszpania, które tak naprawdę jest w stanie cokolwiek zrobić. Tak, Imperium Osmańskie i Hiszpania są takie dwa kraje, które są tak lekko poniżej tych imperiów. Nie wiem, jak było w prawdziwym, jak było naprawdę, mało się o tym mówi. Wiem tyle, że Hiszpania ciągle pomagała Francuzom w wojnie. Gdzie Francja coraz dalej idzie w stronę, coraz bardziej się pcha na wschód. Pokona wszystkich. Jestem ciekaw, jak się ułoży w tej kampanii. Rosjanie, coś wykombinujecie. I tak nie macie mniejszych szans na zwycięstwo. Armia sabotowana znowu, ale mnie to nie przeszkadza, bo ja tą armią się nigdzie nie ruszam.
Majesteleri.
No pięknie, pięknie. Gdzie jest ta... Zapora roku się zmienia. To możemy wziąć. Przez przypadek. To dział proszę do Belgradu, na Bałkany. Dzisiaj jesień się powoli zaczyna. To widać już po mapce, po rozłożeniu rzeczy. Idziemy na Kamieniec Podolski.
Majesteleri. Kuşatmaya başlayın.
Oj, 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 trochę armii jest.
Kuşatma kırıldı.
O, przyjęli zarządy okupacji. Bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszymy z tego powodu. A farmy. Region skapitulował. Odszedł. Bardzo się cieszę, Rosjanie, że tak zrobiliście. Dróg tu nie macie, masakra. Tu utrzymam tą armię. Jak na razie chciałbym z Rosjanami pokój. Zobaczymy, co Rosjanie by chcieli. Nas już widzę, Francja polubi. Lekko lubi. Że sojusz od odrzucenia. Dobra, mnie to tam nie przeszkadza. Róbcie jak chcecie. Zajęliśmy już dwa miasta. Jedno jest naszym protektoratem, a drugie jest naszą nadzieją na lepsze jutro. Tu mamy raz dużo strzelających. Tam idzie trochę tych, to jeszcze konnicy, nie tej, dwa oddziały i myślę, że tej tury tutaj zakończę. Mamy przyrostu 3000, dobrze jest. Zawsze mogło być gorzej. Gorzej jak Francja nam wypowie później wojnę, jak będziemy za silni, to taką Francją później walczyć, to będzie epickie. Ciężkie, trudne i epickie. To jest darthmod, to nie jest Napoleon, to jest darthmod, Napoleon, Total War. Ta modyfikacja jak do wielu innych gier Darth Moda jest znakomita. Też wam mówiłem i serdecznie ją wam polecam. Jeżeli gracie w tą grę, graliście raz, nie spodobało wam się, nie wiem, źle, coś takie bugi, pobierzcie tą modyfikację, zainstalujcie, ustawcie sobie jaką kampanię chcecie grać i grajcie. Polecam wam, że tu są dużo lepsze wrażenia. Wrażenia wizualne, wrażenia historyczne, wrażenia grywalności dużo lepsze od podstawowej gry. Na pewno w Empire to jest niesamowita różnica. Jak dobrze wiecie, grałem w Empire'a. Widzieliście, to krótkie było, krótkie, ale zwięzło krótkie na temat, jak to się mówi. Nie ma co przesadzać. Jaki ten generał jest? Dobry. Kolejny generał. Pięknie, pięknie. Pięknie, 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 pięknie.
Tu mamy armię, która będzie bronić naszych kresów wschodnich. Minus 2 do szczęścia. To nie za bardzo, nie sprzyda się, tam będę wiele rekrutował. Dorekrutowałbym jakieś armaty, nie. O, plus do zadowolenia, pięknie. Nie ma to jak uszczęśliwiać ludzi, którzy tak naprawdę ludzie dają nam władzę. Chociaż monarchia jest despotyczna, ale ludzie dają władzę. Chyba że się jest tak dobrym królem, że nie boi się ludzi i się ma takie środki, żeby ich dławić, to oni będą się nie buntować, bo buntować się, żeby umrzeć, to jest zbyt dobra, nie za dobra przyszłość, chyba że już jest tak tragicznie w kraju, że inaczej się nie da. No, Polska pod zaborami była w bardzo złym stanie. Pod zaborem austriackim Polacy byli, by to powiedzieć, była tam bieda. Robili co chce, tam był rozwój kulturalny, rozwój prozy, poeci, Kraków, Lwów, ale tam była straszna, straszna bieda. Ludzie umierali z głodu. Ale mieli wolność, ale wolność, głód. Nie wiadomo co lepsze. Ważne, że na przykład w zaborze pruskim była germanizacja, w rosyjskim rusyfikacja. I oni po prostu gnębili Polaków, byleby stali się Rosjanami, Prusami, nikim, nikim ważnym tak naprawdę. Dobra, dorekrutowała nam się jednostki. Idzie nasza artyleria. Ten generał pójdzie, na pewno ze 4 oddziały, konnicy plus te
Emriniz var mı lordum?
czy oddziały artylerii.
Emirleriniz için hazırız.
Tak. Teraz trochę oddziałów nieregularnych wojsk. Są grenadierzy, to nie. Tych dwóch poproszę. I są lepsi.
Sola marş.
Ile macie tu jeszcze miejsc? 5, to tak. Tych dwóch.
Sola marş. Majesteleri.
Jeszcze dwa miejsca, no dobra, no to weźmiemy tych dwóch i...
Sola marş. Sola marş.
Nie ty.
İleri marş. Evet efendim.
Ty będziesz gotów tutaj w razie czego na bitwę, wojnę z... Rekrutujmy kolejne działy. Celność. Lekkiej piechoty. Mikrofon mam włączony, mam, ale później sprawdzam. Dobra, do handlu, żeby coś mieć więcej. Handlowe i kolejna tura. Jest godzina już. To już będę w kolejnej turze kończył. Tak. Polacy mieli źle pod zaborami, burzyli się. Chcieli mieć swoją wolność, swoje mówienie, swoje prawdziwe ojczyste słowa. A nie, że w szkołach masz umieć niemiecki, masz się modlić po niemiecku, masz mówić wszystko niemieckie, masz czytać niemieckie książki, nie możesz posiadać polskich książek, masz robić to, co ci każemy, inaczej będziesz karany. W Rosji stosowano wywózki na Syberię, jak ktoś nie słuchał. I przez to powstało powstanie, czyli pobór do wojska, czyli branka, i powstanie styczniowe było powodem właśnie, głównym powodem powstania styczniowego była branka. Czyli pobór Polaków do wojska rosyjskiego i Polacy tego nie chcieli. I się zbuntowali. I było powstanie bardzo partyzanckie, długie, a jak wiecie, każde pierwsze trzy główne powstania upadły. Pierwsze było powstanie kościuszkowskie, listopadowe oraz styczniowe. Dobra, training tu, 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 pięknie. Dobra, zapiszemy grę. Bardzo was jeszcze przepraszam, że tą bitwę nie nagrałem, że trochę tur minęło, no to 5 chyba tam było ledwie. Bardzo was przepraszam, zapraszam was na kolejne odcinki tej serii. Zapomnijcie napisać oceny pod filmikiem. Hejka, siemanko wam wszystkim, do zobaczyska.